From the outside, this looks pretty much like any other tomb in the Valley of the Kings.
Z zewnątrz wygląda jak każdy inny grobowiec w dolinie.
But for thousands of years, it was kept buried and secret.
Pozostawał jednak ukryty przez tysiące lat.
And it's what's inside that makes this number two top ten treasures of Egypt.
Jego zawartość pozwoliła mu uplasować się na drugim miejscu w naszym zestawieniu egipskich skarbów. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim otworzył go angielski archeolog Howard Carter. O pochowanym tu faraonie słyszeli wtedy tylko nieliczni. Jego imię szybko stało się powszechnie znane. Tutanchamon. W odróżnieniu od innych grobowców w dolinie, ten nie został splądrowany. O, jakież w nim były skarby! To jedna z trzech złotych skrzyń, włożonych jedna w drugą, niczym rosyjskie laleczki. Dwie pierwsze są z pozłacanego drewna. Wewnętrzna to sto kilogramów litego złota. Sam metal byłby dziś wart ponad trzy miliony funtów.
Getting up this close, um, you really understand why they used gold uh, to make these amazing coffins.
Przy oględzinach łatwo pojąć, dlaczego użyto tu złota.
Um, because the idea was that covered in gold, the gods would realise that these pharaohs, these god men, were actually divine.
Chodziło o to, by dać bogom do zrozumienia, że faraon ma boską naturę. Do złotej trumny złożono zwłoki władcy.
So here he is.
Oto ono.
This is the mummified body of the teenager Tutankhamun.
Zmumifikowane ciało nastoletniego Tutanchamona. Żal mi go. Wydaje się taki delikatny. To jedyna mumia w całej dolinie, która nadal spoczywa w swoim grobowcu. Król leży sam w pustej komorze.
But originally, the rooms of this tomb jam-packed with what Carter described as wonderful things.
Pierwotnie komora pękała w szwach od tego, co Carter nazwał cudownymi przedmiotami. Ekipa Cartera obfotografowała grobowiec. Jego pomieszczenia były wypełnione skarbami królewskimi. Żaden archeolog nie dokonał nigdy większego odkrycia. Dziś, by obejrzeć tę kolekcję, trzeba się udać do Gizy.
That's very kind. So,
Skarby Tutanchamona znów będą tu razem, w całkiem nowym muzeum.
yeah?
Mam to wielkie szczęście, że zezwolono mi na wstęp za kulisy.
Amazing.
Amazing.
Wspaniałe.
Amazing.
And you're working on it right now.
Pracujecie nad nim w tej chwili?
Yes, our colleague here working uh, conservation of this bed.
Tak, kolega przeprowadza konserwację łoża.
That's really delicate work.
Misterna robota, nieprawdaż?
Isn't it? Delicate work, yes.
Owszem, nie do wiary.
Incredible.
Każdy z tych przedmiotów sam w sobie jest bezcennym skarbem. Cztery tysiące obiektów. Tę liczbę trudno pojąć. Konserwatorzy przygotowują się do ekspozycji w nowej placówce. Wiele z nich wygląda na używane. Pewnie korzystał z nich Tutanchamon.
Look at that, the detail is amazing, isn't it?
Co za detal, doskonała robota.
So, it's so fine, the work, the gold.
Złoto.
I think they thought it was like the, the sweat
To chyba pot Boga
Yes.
of, of, of the sun god.
Słońca.
Sun, sun, yes.
So it was magical. They thought gold was magical, and the fact it didn't tarnish in the, in the ground.
Uważali je za magiczne, bo nie śniedzieje. Król chłopiec został pochowany z zawrotną liczbą skarbów. Wszystkie, pamiętajmy o tym, mają prawie trzy i pół tysiąca lat. Są tu złocone meble i aż sześć w pełni sprawnych rydwanów.
So I don't know if you can see this. That looks like it's definitely been used, this chariot, because it's, it's the wood is slightly worn here, and that would have been the kind of friction from the wheels.
Nie wiem, czy to widać, ale rydwan z pewnością był w użyciu, bo oś jest trochę wytarta w miejscu, w którym stykała się z kołem.
Oh my God.
O rety!
So imagine Tutankhamun could have been in this chariot going out on a hunt to prove his power to his people.
Być może Tutanchamon jeździł nim na polowania, by dowieść przed ludem swojej siły. Oprócz skarbów były też setki przedmiotów osobistych, niezbędnych królowi w zaświatach. Doktor Aisa Zidan zgodził mi się je pokazać.
This is the first time I've seen these um, outside glass.
Pierwszy raz widzę je poza gablotą.
This is so extraordinary.
Coś niesłychanego.
I've got to put my glasses on to see it because it's just, I mean, my head is spinning with this because, I mean, I've read so much about these things, but just look at the detail on that.
Muszę włożyć okulary. Mam zawroty głowy. Co za detal.
This is uh, glass, kind of the glass, and this is also uh, sheet of gold.
To kolorowe szkło, a także płatki złota.
That, sorry, I'm just, my, I, it's all coming to focus.
Przepraszam, dopiero to do mnie dociera.
So this incredible head, which is a kind of big cat, is it a leopard or something?
Głowa wielkiego kota czy lamparta?
This, this, this the face.
Yes, yes, yes.
Tak.
Because there are images of, of Tut, he would have worn a, a leopard skin, I think.
Istnieją chyba wizerunki Tutanchamona w lamparciej skórze.
Yes, yes, you are right.
Yeah.
Zgadza się.
It's so beautiful.
Coś pięknego.
And this, he wasn't even a particularly special
All collection
Cała kolekcja jest bardzo,
pharaoh.
very, very beautiful.
ale to bardzo piękna.
It's very beautiful.
Bardzo.